Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii pytań i odpowiedzi. Dawno tej serii nie było na tym kanale, była to pierwsza seria, która w ogóle powstała na kanale. Była z myślą o tym, żeby odpowiadać na pytania dotyczące zawodu kierowcy autobusu. No i chciałbym, żeby ta seria dalej była kontynuowana, bo no, odpowiadając na pytania można się sporo dowiedzieć, a wasze pytania były zawsze dla mnie bardzo ciekawe i bardzo otwierające informacje o tym zawodzie, także myślę, że będziemy kontynuowali tę serię, także od tego momentu, od momentu pojawienia się tego filmu możecie śmiało zadawać pytania w komentarzu pod tym filmem, w komentarzu na Facebooku, w komentarzu gdziekolwiek, no i też w wiadomości prywatnych również możecie zadawać te pytania. Ja tutaj anonimowo wstawię te pytania i będę je odpowiadał w formie filmu, tak jak to było wcześniej. A dlaczego ta seria zniknęła, to nikt tego nie wie, nawet ja tego nie wiem, dlaczego ta seria zniknęła, to tak pół żartem. A dzisiaj no, rozpoczynamy, skoro rozpoczęliśmy serię pytań i odpowiedzi, to warto by było odpowiedzieć na jedno z pytań. A jedno z pytań brzmiało, czy kierowca autobusu miejskiego jeździ na różnych trasach? Ale było to pytanie zadane do mnie, czyli czy ja jeżdżę na różnych trasach, czy na tych samych. Generalnie sprawa wygląda tak, że kierowca autobusu miejskiego może jeździć na jednej trasie, czyli zazwyczaj jest to na jednej linii. Może tak się zdarzyć, ale powiem Wam, że na dłuższą metę może być to troszkę nudne i wprowadzić kierowcę w rutynę. A jak to wygląda u mnie? U mnie wygląda to troszkę inaczej. Każdy kierowca u nas pracujący ma przypisane do siebie linie. Ja akurat mam tych linii 6. No, jak będziecie śledzić profil na Facebooku, to łatwo można sprawdzić, które to są linie. No i tych 6 linii mam przypisanych i wiadomo, każda linia ma swoją trasę. Nie? No i teraz oprócz tego, że każda linia ma swoją trasę, to każda linia ma jakby swoje brygady. No nie każda linia ma tylko jedną brygadę, są linie, gdzie tych brygad jest troszkę więcej.
Więc no, roboty jest i to nie jest tak, że załóżmy, że grafik jest ułożony, bo to zależy wszystko od grafiku. No i załóżmy, że grafik jest tak ułożony, że 3 dni jeżdżę na jakiejś tam linii, jeżdżę jedną trasą, potem jest zmiana na 2 dni, potem znowu jest na jeden dzień zmiana, potem znowu jest zmiana. No i trzeba też wziąć pod uwagę, że kierowca autobusu miejskiego jeździ w sobotę i w niedzielę. A w sobotę i w niedzielę akurat na linii 191, dajmy taki przykład, trasa linii się troszkę zmienia, bo jest zajazd przez Kielno, tamte warianty się troszkę zmieniają. Także jest ciekawie. No i jakbyśmy dołożyli do tego jeszcze brygady, no to czasami może się okazać, że przez 2 lub 3 miesiące, bo jeśli jest tak ułożony grafik, to kierowca autobusu w ogóle nie jeździ na danej brygadzie, no i po 2 miesiącach jest bardzo ciekawie wrócić na tą brygadę. No i teraz co z tymi brygadami? O co chodzi z tymi brygadami? Te brygady są ułożone według rozkładu jazdy, czyli każda brygada jakby ma swój rozkład jazdy. No i to też jakby wpływa na brak rutyny, bo nie jeździmy ciągle o godzinie 5, tylko załóżmy jeździmy o godzinie 6, ten kurs wykonujemy, czyli jakby kurs kolejny. No i to wszystko sprawia, że jest brak rutyny, ja bynajmniej nie narzekam, a trasa również się zmienia wraz ze zmianą linii, także też nie jest źle. Czasami bywa tak, że przez 2 tygodnie jestem w jednym rejonie Sopotu, na przykład mam linię 185 i potem zaraz mam linię 144, no i trasy tych linii są bardzo podobne i są jakby w rejonie Sopotu, więc wtedy jestem tam. No ale nie ma nigdy tak, że cały miesiąc jeżdżę na tej samej trasie, więc no, powiem szczerze, jest spoko. Czasami może się tak zdarzyć, że na jednej linii w ogóle nie jeżdżę przez pół miesiąca albo przez cały miesiąc i potem wracam po jakimś czasie na tę linię i też jestem zaciekawiony, co się na tej trasie zmieniło, bo jak wiecie, kierowcy autobusu z rutyny wyprowadzają remonty, różne zmiany trasy, różnego rodzaju utrudnienia, zmiany rozkładu jazdy. To też wpływa wszystko na to, że ta praca jest bardzo ciekawa. No oprócz ludzi, którzy codziennie się zmieniają i codziennie są inni, także to też wpływa na brak rutyny. To już tak mówiąc o rutynie, już tak zahaczając o tą rutynę, bo bardzo często pytacie, czy ta praca jest nudna, czy jest ciekawa, no i więc chciałem do tego nawiązać, że no to zależy, jakie kto ma potrzeby. No ale jeśli mówiąc o trasach, to trasy zazwyczaj się nie nudzą, nie ma tych samych tras. No, Da się do tego przyzwyczaić. A jeśli byście chcieli zadać swoje pytanie, to śmiało możecie zadać je w komentarzu, ja na nie oczywiście odpowiem i razem dowiemy się, na czym ta praca kierowcy autobusu miejskiego na czym się opiera, na czym polega. No i żeby było jasne, już tak na koniec dodam tylko tyle, żeby nie zadawać pytań dotyczących zarobków kierowcy. Dlaczego? Bo te pytania są nie dość, że wrażliwe, to jeszcze zależą od danego pracodawcy. No i nie każdy też by chciał słyszeć, ile zarabia kierowca autobusu, a potem, jeśli się okaże inaczej, to będzie mnie obwiniał o to, że źle coś powiedziałem. Dlatego mówimy tylko o specyfikacji tego zawodu i myślę, że każdy będzie zadowolony. Także zapraszam do zadawania pytań i wtedy będę na nie odpowiadał.